Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Polski Lufa, wraz ze mną jest Michi Gaming i dzisiaj nagrywamy CS 1.6.
Jak zawsze.
Jak zawsze.
Siemanko.
Ale jebło. Oho, ale jebło. Uhu.
Kupiłeś tę broń jakąś?
No, AK-47.
O. Muszę ci je odebrać.
Po co? Kurde, coś mnie zabiło. Coś mnie zabiło, ty! Jakiś ptok mnie zabił. Oś ty skurwie synu jeden, ty. Ty, ja ci dam proboszcz tam, kurwa, zara. Kurwa, zaraz mu dam proboszcz. A ty? Zaraz jak mu kurwa dam proboszcz, no to go połamię. Ale jebanie z kampi. Sołtys kurwa kampi. O, nieładnie. Będzie znowu C4 wyjebie za coś tam. Nie?
Chciałbym.
No hopie. Zaraz.
Wyjazd.
Zaraz nagrywam odcinek.
Zaraz jak ja się nagram, to padniesz. Już wyłączaj mi to, to powłączaj mi.
No już.
Ja za 5 minut przychodzę.
Boże, normalnie, kurde. Nie będą przeszkadzali tylko w trakcie nagrywania odcinku.
<laughs>
Normalnie to jest masakra jakaś.
Nieuczciwe to jest.
Co?
To jest nieuczciwe.
No, hopie, i to bardzo. O. AK-47 musi być. Standard. Oś ty dziadu. Oś ty chuju jeden. C4 wyjebie za ileś tam, nie? O skurwiesyn. Ale jebło. Map vaulting with Beijing in 15 seconds. I 15 seconds. Dobra, on bombę podkłada. Osłaniamy go, bo tutaj widzę gnojów będzie pełno. Zara. Zaraz gnoje tutaj będą przyjdą i będzie źle.
Ech.
Ty, Michał z małpą.
To.
Ty nie kozać mi tutaj tak, okej?
Tak, ja nie taki kozak.
Nie kozać mi tutaj powiedziałem.
Gorzej, bo ja taki frykil jestem.
A ja muszę się podrapać, bo mnie swędzi. Twarz mnie swędzi. Kurwa mać. Ja pierdolę. Dobra, chuj. Zdarza się. Nie? Co za kurwa mnie zabiła? Oto jest pytanie. Michi, to ty byłeś? To ty byłeś, który mnie zabił?
Nie.
Ło. Szkoda.
No.
Kogo mam pozdrowić na odcinku? To też jest pytanie.
Nie. <laughs> Nie.
Dobra. Michi. Michi.
Co?
Dawaj kogoś zajebiemy. No dawaj, chłopie, co ci szkodzi. Nic się nie stanie. Ajajajajaj. To co, nagrywamy jeszcze jedną rundkę, czy mam kończyć i jutro nagramy kolejne odcinki?
No jutro można nagrać.
Dobra.
Dzisiaj zaraz
To więc do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, bye, cześć. Komentujcie, subskrybujcie.
Hejtujcie na ranka. <laughs>
Nie hejtujcie, tylko lajkujcie i cześć. Piona.